Nazywam się Maria Kowalik i prowadzę zajęcia z monologu interaktywnego w Staromiejskim Domu Kultury. Pokaz ten, który Państwo za chwilę zobaczycie, jest to efekt pracy kilku miesięcy, przy czym mamy tutaj trzy debiutantki. Są to Klaudia Siczek, która przyjechała do nas z Ameryki, aczkolwiek jest Polką, urodziła się w Ameryce i postanowiła troszeczkę pobawić się na scenie polskiej. Dotarła, dobiła do nas bardzo późno, bo nie wiem, cztery tygodnie temu może. Tym niemniej wykorzystała wszystkie zajęcia i efekt jej pracy Państwo już będziecie mogli zobaczyć. Klaudia nie jest zupełną debiutantką, ponieważ występowała na scenie w Ameryce. Ale po, po polsku i po angielsku.
W Hollywood?
Nie, nie w Hollywood. Nie w Hollywood. Drugą debiutantką jest Magda Czerwińska, pani Magdalena, która dobiła w tym semestrze do nas. Będzie również brała udział w przedstawieniu farsy. Trzecią debiutantką Klaudia Madanowska, która chodziła w poprzednim semestrze, ale choroba przerwała jej możliwość wykorzystania zajęć, dlatego ten semestr kończy jakby w ramach tego poprzedniego, ale po, na, po raz pierwszy będzie rzeczywiście tutaj na scenie. Będą wspierać te trzy debiutantki osoby, które już chodziły na zajęcia, dwa semestry czy trzy, ale też wielkie wsparcie ze strony, ze strony dwóch teatrów, Teatru Exmachina i Teatru Józef Wie Lepiej, bo koledzy postanowili pomóc tym, którzy mają obowiązek w tym pokazie wystąpić i będą im partnerować. Parę słów chciałabym powiedzieć o teatrach, dosłownie dwa zdania. Pierwsze to jest takie, że Teatr Exmachina powstał tutaj w ramach monologu interaktywnego z inicjatywy Diany Kozińskiej, która wykazała się ogromną pomocą i w pracy klubu Monolog Interaktywny, która zorganizowała zajęcia z impostacji głosu, na które osoby chętne mogły chodzić i była bardzo zaangażowana w tę pracę. Wypuściła premierę Nowe Wyzwolenie Witkacego, troszeczkę pomieszane z Wyspiańskim. Był to jej autorski spektakl. Mam nadzieję, że Teatr Exmachina dalej będzie funkcjonował w ramach monologu interaktywnego i że w przyszłym sezonie coś nowego Diana przygotuje. Drugi to jest Teatr Józef wie lepiej. Diana, pokaż się Państwu. Drugi to jest Teatr Józef wie lepiej, który wykształcił się z osób, które chodziły na monolog i już właściwie nie byłam w stanie im więcej pomóc, zabronić, a coś chcieli robić i postanowili y, grać.
Zabronić.
I zaczęliśmy tutaj premierą y, Wiecha Cafe pod Minogą. Będzie scena pokazana w nowym, y, w, z nową aktorką, że tak powiem, y, która po prostu y, weszła w zastępstwo jakby. No bo w takim teatrze amatorskim nie ma siły, trzeba te dublury robić.
A Józef, pokaż się.
<laughs> Dzisiejszy pokaz, Dzisiejszy pokaz zaczniemy tekstem z Szekspira. Będzie to monolog Hamleta do aktorów w wykonaniu Dominiki Gadomskiej, która, która też bardzo proszę, żebyście wszystkich serdecznie tutaj przyjmowali, niezależnie od stopnia zaawansowania, bo te stopnie oczywiście są różne. Dominika w tym roku zdaje do Akademii Teatralnej i nie tylko do Akademii, bo tutaj trudno się dostać, również do innych szkół teatralnych, więc żebyście ciepło, ciepło ją przyjęli i ciepło ją wspierali w myślach przynajmniej. Drugą taką osobą jest Marta Jogunica, która również będzie próbowała swoich sił, na, żeby dostać się do, do szkoły i żeby zawodowo związać się na stałe ze sceną.